Dzisiaj o bardzo małej kamerce, ale z ogromnymi możliwościami, której jestem ogromnym fanem. Tym bardziej cieszę się, że dostałem ją do testów. Przed Wami D J I Pocket dwa w wersji combo. Zapraszam Was wszystkich na sprawny unboxing. No dobra, to co? Zaglądamy, co jest w środku. Um, dzisiaj przyszedł kurier z moim samplem. Strasznie się z tego powodu cieszę, dlatego że jestem naprawdę ogromnym fanem tego sprzętu. Um, Pocket w pierwszej generacji, e, też miałem okazję go testować. To był kawał fajnego sprzętu z ogromnymi możliwościami. Oczywiście nie jest to sprzęt, który będzie nadawał się do e, produkcji komercyjnych czy też zaawansowanych dla profesjonalistów, ale uważam, że jest to kawał sprzętu, który świetnie się nada do na przykład nagrywek b-rolli albo e, jako zapasowa kamera, którą możecie mieć zawsze w kieszeni. Zwróćcie uwagę, że samo to opakowanie ono jest naprawdę bardzo, bardzo małe. To znaczy w środku mamy oczywiście kamerę, natomiast tu są wymienione wszystkie akcesoria, które są dostępne w opcji combo. I ja w pierwszej chwili, kiedy kamera do mnie przyszła, <laughs> byłem zaskoczony i trochę zdumiony, bo wydawało mi się, że dostałem wersję e, zwykłą, nie combo, na której mi zależało. A dlaczego, zaraz Wam powiem. E, I okazuje się, że oni wszystko upchali w tym absurdalnie niewielkim opakowaniu, co jest wręcz po prostu niebywałe. No dobra, ale wyciągamy po kolei, co tu jest. Zostawmy sobie może samo urządzenie na koniec. Natomiast zobaczmy, co kryje się w pozostałych pudełkach. Wszystko jest bardzo skrzętnie zapakowane. Będę miał ogromny problem, podejrzewam, jak zwykle spakować to wszystko z powrotem, kiedy skończę testy. No ale cóż, no dobra, co mamy w pierwszym opakowaniu? Tutaj mamy kabelki U S B i dwa razy U S B C. Przejścióweczka zdaje się piękna. Ok. Co mamy jeszcze? O, mamy sprytny pasek do mocowania Osmo. Fajnie, na pewno się przyda. Tu jest tego więcej, ale obawiam się, że trzeba będzie to otworzyć z drugiej strony. Zobaczmy, co jest tutaj. Wszystko poupychane. A jest tego sporo. No dobra. Co mamy tutaj? O, mamy w wersji combo także jest wrzucony mikrofon bezprzewodowy, co jest absolutnym game changerem moim zdaniem, dlatego że to był właściwie jedyny powód, dlaczego nie można było na tym urządzeniu vlogować. A drugim powodem było to, że kąt był zbyt Zbyt mało ostry, zbyt tfu. A drugim powodem było to, że kąt był zbyt e, wąski. Teraz mamy szerszy kąt i mamy w wersji combo nie dość, że mikrofon, to jeszcze deadcata do nagrywania materiałów na zewnątrz, czy też na dworzu, albo jak to mówią w Krakowie, na polu. Ja jestem team dwór. E, Co mamy dalej? Mamy ten joystick charakterystyczny. On teraz wygląda troszeczkę inaczej. Wydaje się, że jest nieco bardziej wygodny. Zobaczymy jak w praktyce. To jest ciekawostka. Tutaj mamy zapakowany obiektyw szerokokątny, zdaje się, który montowany jest na magnesie. Zaraz go sobie przetestujemy. Zobaczymy, jak to działa. Co dalej? Tutaj mamy przejściówkę do zamocowania iPhone'a. Później może to rozpakuję. I mamy także wersję U S... Przepraszam, to był, to było do telefonów z Androidem na U S B C, a tutaj mamy, czy też do urządzeń z U S B C, a tutaj mamy porty Lightning do zamontowania iPhone'a. Idziemy dalej. Tu mamy pakę instrukcji. Nikogo nie interesują instrukcje oczywiście. Nie będziemy zawracać sobie gitary. A tu są bardzo ciekawe rzeczy. Jestem strasznie ciekawy tego mikrofonu. Naprawdę, widziałem pierwsze, pierwsze wrażenia na YouTubie i, i zapowiada się wybornie. Tutaj mamy bardzo ciekawy, interesujący statyw. Zobaczcie, jak sprytnie się, jak sprytnie się go składa. E, strasznie pomysłowe, tym bardziej, że zajmuje po złożeniu naprawdę bardzo mało miejsca. Świetne. Tego brakowało w Pockecie pierwszym w momencie premiery. Dalej mamy mikrofon. To jest właściwie, zdaje się, nadajnik. Co ważne, do niego, oprócz tego, że mamy wbudowany mikrofon, możemy podłączyć także mikrofon zewnętrzny. To jest bardzo fajna rzecz, dlatego że nie musimy tego bydlaka nigdzie tutaj przypinać. Możemy go schować w kieszeni, a wpiąć zwyczajnie mikrofon, co jest bardzo, bardzo ważne i bardzo praktyczne po prostu. Co mamy dalej? Tu mamy dodatkowe urządzenie, do którego możemy, zdaje się, pełni to rolę powerbanku, czy też zapasowej energii. Mamy wejście na, zdaje się, mikrofon i co ważne, jest także gwint do zamontowania statywu. Świetna rzecz. Lub też oczywiście wkręcenia na statyw e, delikatnie większy, gdyby taka potrzeba zaszła do nagrywania b-rolli. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Ok, tutaj mamy jeszcze, zdaje się, etui. Do, gdybyśmy nie chcieli dodatkowego przedłużenia, możemy zamontować taką w końcóweczkę, żeby móc przykręcić ją do statywu. No ale zobaczmy główną gwiazdę, czyli Pocketa. D J I zmienił jego nazwę z Osmo Pocket na po prostu Pocket dwa tym razem. Ja Wam powiem szczerze, że jestem w posiadaniu Osmo Action i ostatnio pojawiła się aktualizacja. D J I dba o swoje produkty, pojawiło się dużo udogodnień, co cieszy. Chociażby w Osmo Action można teraz nieprzerwanie nagrywać, przełączając się między ekranami. To był duży kłopot, natomiast D J I nie opuścił swoich użytkowników, zrobili aktualizację, poprawili między innymi także to. Ja w ogóle jestem wielkim fanem produktów D J I, dlatego że oni robią rzeczy, które są naprawdę świetnej jakości, w dość rozsądnych pieniądzach. A Osmo Mobile, tfu, a Osmo, natomiast Osmo Pocket jest, czy właściwie Pocket dwa jest naprawdę produktem, który strasznie mi się podoba co do idei. Zobaczcie, jakie to jest maleństwo. Totalnie malutki sprzęt. To jest naprawdę niebywałe, że tak potężną kamerę można schować do kieszeni naszych spodni. Oczywiście mamy tą w smartfonach. Tutaj mamy mechaniczny gimbal. gimbal. Myślę, że, że to jest naprawdę duży game changer i, i w przypadku, kiedy testowałem Osmo Pocket w pierwszej generacji i porównywałem jakość obrazka do Osmo Action, to okazuje się, że z włączoną stabilizacją, tutaj mamy mechaniczną, w Osmo Action mamy cyfrową, ten obrazek w Pockecie zjadał to, co działo się w Osmo Action. I powiem Wam szczerze, gdybym mógł zamienić, czy zmienić swoją decyzję, zdecydowanie kupiłbym Pocketa niż Osmo Action. Oczywiście wynika to z tego, że nie potrzebuję kamery super sportowej. Pamiętajcie, że oczywiście wszystko zależnie od zastosowań i potrzeb. Natomiast nie korzystam w warunkach ekstremalnych z tej kamery, więc bardziej zależałoby mi na obrazku. Ta być może jest nieco mniej praktyczna, bo jest zdecydowanie mniej akcesoriów, jej konstrukcja jest zupełnie inna, ale do b-rolli zdecydowanie się nadaje. No i oczywiście mogę schować ją do kieszeni, mając świetnej jakości obrazek, na pewno lepszy niż w smartfonach. No dobra, ale rozpakujmy sobie jeszcze to urządzenie, sprawdźmy, jak te akcesoria tutaj funkcjonują. Mamy zmieniony obiektyw, tutaj jest taka charakterystyczna czerwona ramka. Ona między innymi też znana jest z obiektywów Canon z serii L. Podejrzewam, że zabieg był celowy. Zobaczmy, jak ten, jak działa. Zobaczmy, jak działa obiektyw. Wydawało mi się, że powinien działać on na magnes, ale chyba nic z tego. No dobra, ale rozpakujmy urządzenie do końca. Spróbujmy je odpalić. Czysta przyjemność odrywać te wszystkie foliki. Zamontujmy sobie joystick. No i co? I odpalmy go. Włącznik jest teraz po prawej stronie. Urządzenie powinno wstawać w ciągu, zdaje się, jednej sekundy. Tak. I oto jest. Świetne. E, tutaj mamy wspomnianą przedłużkę. A, zdaje się, że trzeba najpierw to wyciągnąć.
No dobrze, to co? Ja biorę się za testy, no i zobaczymy. No dobrze, ja biorę się za testy i na pewno podzielę się z Wami pierwszymi wrażeniami. Strasznie się cieszę na ten test, dlatego że jestem naprawdę wielkim fanem tej serii urządzeń. To co? Słyszymy się niebawem w pierwszych wrażeniach. Ja nazywam się Sebastian Ubik. To był unboxing D J I Pocket dwa. Zapraszam Was do czytania dailyweb kropka p l, a także do subskrybowania naszego kanału. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.